Rozmowa o 9:00.
Dzień dobry, Marta Czechowska. Z nami w studiu dzisiaj młodszy brygadier Arkadiusz Kaniak, rzecznik prasowy Lubuskiej Straży Pożarnej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Za nami bardzo ciepły weekend, a już w ubiegłym tygodniu i leśnicy, i strażacy informowali o bardzo dużej liczbie pożarów w lasach. Przed panem najświeższe dane. Jak to wygląda?
Dokładnie, bardzo ładna pogoda na zewnątrz, wszyscy korzystamy z tej pogody. Niestety ona ma duży wpływ na to, co się dzieje, jeżeli chodzi o pożary ścioły, trawy czy nawet lasów. I tylko w województwie lubuskim od 1 stycznia zanotowaliśmy 79 pożarów. Są to pożary traw i nieużytków, do tego 5 pożarów lasu, z czego połowa, bo 39 w przypadku traw i nieużytków oraz 3 w przypadku lasów miała miejsce w ciągu ostatnich 72 godzin, a więc ostatni weekend tak naprawdę zwiększył tą ilość pożarów bardzo znacząco. Niestety mamy taki okres właśnie, kiedy będziemy spotykali się coraz częściej z pożarami traw i nieużytków. Okres końcówki zimy, początek wiosny to jest właśnie ten czas, kiedy strażacy wyjeżdżają najczęściej do tego typu zdarzeń. Ta statystyka przekłada się również na kraj. Tylko w sobotę 1085 pożarów w całym kraju. A więc jeżeli chodzi o ogólnie pożary lasów i traw i nieużytków, na szczęście powiat zielonogórski oraz miasto Zielona Góra od 1 stycznia 9 pożarów traw i nieużytków oraz 2 niewielkie pożary lasów, a więc możemy mówić o tym, że jest w miarę podobna statystyka do tego, co była w ubiegłym roku.
Jeśli chodzi o pożary lasów?
Natomiast ogólnie bardzo zbliżamy się do rekordowego roku w 2022 roku, kiedy to w analogicznym okresie mieliśmy blisko 90 pożarów właśnie traw i nieużytków w okresie od 1 stycznia.
Czy to znaczy, że na przykład w lasach już teraz jest bardzo sucho?
Jest bardzo sucho, może to nie jest taka susza typowa, z jaką mamy do czynienia w okresie letnim, natomiast przyroda ma to do siebie właśnie, że w okresie przejściowym między zimą a wiosną dosyć szybko wysychają trawy. Taka pogoda, jaką mamy na zewnątrz, ułatwia właśnie rozprzestrzenianie się niewielkiego zarzewia ognia. A to zarzewie ognia może powstać bardzo szybko przez w większości przypadków naszą nieostrożność.
Czyli tutaj mamy takie dane Może na zasadzie ciekawostki, ale niechlubnej, żar zapałki ma temperaturę rzędu około 800 stopni Celsjusza, a papieros rzucony niedopałek około 600 stopni Celsjusza. Natomiast aby zapalił się las, na przykład od suchej trawy wystarczy 250 stopni Celsjusza. Obrazowe dane.
Dokładnie tak. Dodam jeszcze, że bardzo często pożary są związane z rozgrzanym silnikiem pojazdu. Kiedy wjeżdżamy na łąkę, kiedy wjeżdżamy właśnie w pobliżu takich nieużytków czy do lasu, bardzo szybko może się zająć czy to ścioła, czy trawa od rozgrzanego katalizatora, więc w zdecydowanej większości przypadków źródłem czy osobą, która powoduje te pożary, no jesteśmy my. My albo pośrednio, albo bezpośrednio, chociażby właśnie przez maszyny. Więc zwracajmy szczególną uwagę, wchodząc do lasu, wychodząc na spacer na łąkę.
Wspomniał pan na początku naszej rozmowy o jeszcze jednej rzeczy, o wypalaniu traw. Tutaj ruszyła kampania i właśnie leśników, i straży pożarnej edukacyjna, która ma zapobiec wypalaniu traw. Dlaczego nie powinniśmy tego robić?
Przede wszystkim ze względów tych, o których mówimy. Duża ilość pożarów teraz w okresie wczesnej wiosny również do tego dochodzą silne porywy wiatru, które umożliwiają bardzo szybkie rozprzestrzenianie się ognia. A więc pomimo tego, że wydaje nam się, że wypalając trawy mamy tą trawę pod kontrolą, niestety szybko może nam ogień uciec, a dodatkowo, przypominam, już dawno został obalony mit, jakoby wypalanie traw użyźniało glebę. Wręcz przeciwnie, wypalanie traw niszczy przede wszystkim florę, która zamieszkuje w trawach i ma to skutki również później w okresie wiosennym, a więc jest to zjawisko, które zdecydowanie jest zjawiskiem niepożądanym.
Trzeba też pamiętać, że każda interwencja straży pożarnej, na przykład właśnie przy wypalaniu traw, to też są określone koszty.
To są określone koszty, ale to jest również odciąganie tych ratowników, którzy muszą pojechać do gaszenia trawy od zadań, w których mogliby być znacznie bardziej potrzebni. I o tym należy pamiętać. To jest również niebezpieczeństwo. Niebezpieczeństwo dla nie tylko ratowników, ale dla osób, które mieszkają gdzieś w pobliżu strefy, która się pali, i faktycznie to wszystko przekłada się bezpośrednio w mniejszym lub większym stopniu na pieniądze, które my musimy, podatnicy, wyłożyć z naszych kieszeni, żeby pokryć koszty takich akcji.
Mówimy o stratach, jeśli chodzi o wypalanie traw dla przyrody, dla człowieka, jeśli chodzi o koszty dla strażaków, ale też trzeba pamiętać o tym, że wypalanie traw jest karalne.
Zdecydowanie wypalanie trawy, szczególnie poza naszą posesją, jest jak najbardziej karalne, jest niedozwolone.
I o tym trzeba pamiętać, że w momencie, kiedy będziemy próbowali coś takiego robić, musimy liczyć się z konsekwencjami, a w przypadku, kiedy widzimy, że dochodzi do takiej sytuacji, że ktoś próbuje rozpalić trawę na łące poza swoim obszarem zamieszkania, no to należy pamiętać o tym, żeby jak najszybciej zgłosić się do służb ratowniczych, przede wszystkim straż pożarna, ale również policja.
Ile, jeśli chodzi o te kary, grozi takiej osobie, która wypala trawy? To jest kara grzywny, kara więzienia?
To są kary grzywny. Tutaj nie chciałbym wchodzić bezpośrednio w prawo, bo od tego tak naprawdę jest policja i to policja będzie decydowała, jaki będzie wymiar kary. Natomiast oczywiście w skrajnych przypadkach, szczególnie kiedy dochodzi do nieumyślnego spowodowania śmierci, a mamy takie przypadki, mamy również przypadki osób poszkodowanych, 12 osób rannych od początku roku w skali całego kraju, jedna osoba zginęła, no należy liczyć się z tym, że wymiar kary będzie znacznie bardziej surowy.
1 marca w Zielonej Górze ćwiczyła kompania gaśnicza, dostarczała wodę i to ma duże znaczenie właśnie jeśli chodzi o pożary lasów. Takich ćwiczeń będzie więcej?
Zdecydowanie. Tak, ćwiczymy, no to jest taki jeden z podstawowych elementów w Straży Pożarnej, oprócz oczywiście gaszenia, oprócz działań ratowniczych, cały czas się szkolimy. To szkolenie jest niezwykle potrzebne, a korzystając z pogody, korzystając z tego momentu, kiedy są dogodne warunki do ćwiczeń, bardzo często właśnie w okresie wczesnej wiosny realizujemy tego typu ćwiczenia. One są realizowane nie tylko w powiecie zielonogórskim, tak jak pani redaktor wspomniała, ostatnich kilka dni temu mieliśmy podobne ćwiczenia, ale również w każdym innym powiecie ćwiczenia związane właśnie z gaszeniem lasu są bardzo istotne, szczególnie na naszym terenie, terenie o bardzo dużej lesistości. Jest niezwykle istotne, aby się przygotować, aby wiedzieć, w jaki sposób skutecznie właśnie gasić pożary w lesie.
Jakie są elementy tych ćwiczeń? Co jest w nich najważniejsze?
Przede wszystkim podawanie wody, przepompowywanie na odpowiednie odległości, sama taktyka gaszenia, w jaki sposób podzielić dany pożar na odcinki bojowe, w jaki sposób ustawić samochody, jak właśnie podawać środek gaśniczy tak, żeby był jak najbardziej skuteczny, aby jak najszybciej ten pożar można było ugasić, ale ćwiczymy również chociażby działania związane z łącznością czy z samym zarządzaniem takim zdarzeniem.
Mamy jeszcze kilka minut. Za nami Dzień Kobiet. Chciałam zapytać, czy Straż Pożarna to jest służba męska, czy też kobieca?
Wszystkim paniom chciałbym złożyć serdeczne życzenia, pomimo tego, że Dzień Kobiet już minął, jednak faktycznie w Straży Pożarnej zdecydowanie więcej jest mężczyzn. Natomiast zdarzają się rodzynki. Mamy kilkadziesiąt kobiet w służbie, w mundurze, w skali całego województwa. Kilka kobiet również pracuje tutaj w Zielonej Górze. Są również kobiety poza służbą, poza mundurem, ale pracują razem z nami na stanowiskach cywilnych. To w większości przypadków faktycznie taka służba, która kojarzona jest z mężczyznami, szczególnie na tak zwanym podziale bojowym, a więc tam, gdzie strażacy bezpośrednio wyjeżdżają do zdarzeń, chociaż mamy dwie kobiety w skali województwa, dwie panie, które ramię w ramię z mężczyznami wyjeżdżają do zdarzeń, rozwijają węże, gaszą pożary.
Młodszy brygadier Arkadiusz Kaniak, rzecznik prasowy Lubuskiej Straży Pożarnej, był porannym gościem Radia Zielona Góra. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o 9:00.